Teraz zastanowimy się, dlaczego kobiety zostawiają nawet bogatych, miłych facetów. Często w internecie teraz można zaobserwować, że i mężczyźni często mają takie e, zdanie, że kobiety lecą na pieniądze. Bo często kobiety pokazują się w różnych luksusowych restauracjach, ubierają jakieś ekskluzywne ciuchy, no i często mówią, że również pieniądze są ważne. No i często mężczyźni popadają właśnie w takie coś, że myślą, że pieniądze wszystko wynagrodzą. No i dążymy do pieniędzy, no bo chcemy na przykład zdobyć partnerkę swojego życia. I taki mężczyzna ma na przykład syndrom miłego faceta, ale może być mężczyzną ogarniętym. Może mieć firmę, jedną, drugą, zarabia potężne pieniądze, no ale taka kobieta jest z nim, zapoznaje go, ale po pewnym czasie od niego odchodzi. Miałem również to na konsultacjach, że mężczyźni naprawdę byli, mieli pieniądze, ale te kobiety odchodziły. Dlatego, że kobiety przede wszystkim potrzebują dwóch rzeczy. Numer jeden jest to bezpieczeństwo, jak wiemy. Bezpieczeństwo. Kobieta, kiedy czuje się bezpiecznie przy mężczyźnie, no to oczywiście ten związek się jakby umacnia. Ale bezpieczeństwo to jest tylko jedna sprawa. Oczywiście pod bezpieczeństwem można powiedzieć, że są to zasoby. Jest to przede wszystkim to, jak ten mężczyzna wygląda, jak ten mężczyzna się zachowuje, ale pod bezpieczeństwo bierzemy głównie zasoby. Druga sprawa, o której mężczyźni zapominają, że kobiety chcą zabawy. Kobiety chcą czuć się, mieć zabawę, ale przede wszystkim chcą coś takiego, żeby spędzać czas z tą kobietą, żeby w tym życiu był jakiś fan. Bo pieniądze to jest jedno, ale jeżeli nie masz, jeżeli nie masz ciekawego życia, jeżeli twoją, twoje życie jest takie, że tylko pracujesz dzień i noc, nie poświęcasz czasu swojej kobiecie, nie wychodzisz z tą kobietą nigdzie, nie podróżujecie, nie macie wspólnych, wspólnych zainteresowań, no to oczywiście ta kobieta zaczyna się nudzić i często odchodzi do innego mężczyzny. No tak to wygląda. Mężczyzna może, który nie ma tyle pieniędzy, ale ten mężczyzna, który daje właśnie pozytywne emocje, daje na przykład udany seks, daje te wszystkie pozytywne wibracje i ta kobieta właśnie tego potrzebuje. To oczywiście zależy od jej temperamentu, to zależy również od jej jakby w jakim jest wieku, czy ma dziecko, czy nie ma dziecka, czy, czy są dzieci, bo to też jest inaczej. Ale kobiety przede wszystkim potrzebują właśnie zabawy.
I teraz taki mężczyzna właśnie, który ma syndrom miłego faceta. On poznaje tą kobietę, wchodzi z nią w relację, ale później się dziwi, że taka kobieta odchodzi. No właśnie, bo przede wszystkim mężczyzna, który ma syndrom miłego faceta, bardzo często nie daje tej kobiecie właśnie emocji. Dlatego, że ona często, tak kobiety również mówią, że mam faceta, ale ja muszę wszystko za niego robić, ja muszę inicjować wyjazdy, ja jestem głową w tej, w tej rodzinie, bo mój facet przychodzi z pracy, jest zmęczony i nie chce mu się nic robić. Ja wszystko muszę działać. No właśnie. I później takie kobiety są nieszczęśliwe w tych relacjach, bo co z tego, że ten mężczyzna daje pieniądze jej, albo są w tym związku, stać ich na dobre życie, ale jeżeli ona się w tym życiu nudzi, w tym związku, no to niestety ona po prostu odejdzie. Odejdzie, albo po prostu tego mężczyznę zdradzi. Z mężczyzną, który może, tak jak powiedziałem, zarabiać mniej pieniędzy, ale po prostu daje jej te pozytywne emocje. I tak to wygląda. Dlatego, jeżeli oglądasz ten film i uważasz, że twoja kobieta zostanie tylko z tobą, bo masz pieniądze, bo obudujesz według jakby dookoła niej tą złotą klatkę i będziesz chciał w niej, nią, w niej, tej klatce ją trzymać, to nie tędy droga. Przede wszystkim podstawą jest budowanie swojego życia. Pieniądze to jest jedno, finansowa niezależność to, to jest drugie, ale przede wszystkim swoje życie, swoje życie jako mężczyznę. Tu właśnie o tym mówię. Mówię na przykład o budowaniu sylwetki, o budowaniu pewności siebie, bo to jest podstawą. Jeżeli masz fajne życie, masz pewność siebie, to kobiecie będzie trudniej odejść od ciebie. Oczywiście nigdy nie masz gwarancji, że ta kobieta zostanie z tobą do końca życia, ale jeżeli będziesz w niej wywołał emocje, będziesz miał lepsze życie, będziesz miał po prostu ciekawe życie, to ta kobieta bardzo często zostanie z tobą. Dlatego, że ty pokazujesz te życie, które po prostu kobiety chcą od mężczyzn. Tak to wygląda. A więc jeżeli teraz macie wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę, to jak zawsze, jeżeli oglądacie ten film na TikToku, to w pierwszym komentarzu, w opisie będzie link do książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Jeżeli oglądacie ten film z kanału Niemiły Facet, bo oczywiście ten film tam powędruje, to w pierwszym komentarzu pod tym filmem Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie w trzech różnych wariantach. Audiobook, e-book oraz wersja książkowa. Zapoznaj się z tym produktem, jeżeli masz wyzwania. No i oczywiście zapraszam. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do komentarzy oraz do pokazania tego filmu ludziom, którzy, mężczyznom, którzy może nie, nie wiedzą, nie mają tej wiedzy, dopiero zaczynają. Może ich związek się rozwala. Warto im przekazać ten filmik. Pozdrawiam.